Witam Was wszystkich. Dzisiaj zaczynamy serię z Polskiej Ligi. Zaczynamy od Puszczy Niepołomice, która jest skazana na spadek. Spójrzcie, jak bukmacherzy zapowiedzieli naszą przyszłość. Nie mamy najmniejszych szans na utrzymanie się w tej lidze. Zobaczcie, jak nam poszło z naszą taktyką. Tak się przedstawia tabela ligowa. Czwarte miejsce Puszcza Niepołomice. Zaskoczeni? Pewnie tak. Ja też. <laughs> Ale mamy piękne miejsce. Więc spójrzcie, jak to wygląda teraz w statystykach. Jesteśmy najlepszą siłą ofensywną we lidze. Zobaczcie, jak to się tu przedstawia. Puszcza Niepołomice. Najwięcej bramek, siedemdziesiąt trzy bramki strzeliliśmy, jedną bramkę więcej niż Lech Poznań. Przechodząc do strzałów, mamy czterysta dziewiętnaście strzałów w lidze. Jesteśmy trzecią drużyną ze y, najlepszym dorobkiem strzałów na bramkę przeciwników, z najlepszą ofensywą. Y, strzały przeciwników na naszą bramkę było tylko dwieście osiemdziesiąt dwa, czyli też dobrze defensywnie sobie radziliśmy. Nie byliśmy chłopcami do bicia. Największą celnością mieliśmy siódme miejsce, osiemdziesiąt sześć procent celności podań. Największe posiadanie, niestety nie mieliśmy klubem, który mogliśmy sobie pozwolić na posiadanie piłki. Najwięcej udanych odbiorów, też nie byliśmy klubem, który w tym aspekcie dobrze radzi. Najwięcej driblingów również nas nie ma. Później przechodząc dalej, najwięcej meczów bez utraty goli, coś dziwnego, Puszcza Niepołomice na szóstym miejscu w lidze, dwanaście meczy bez straconej bramki i najmniej bramek straconych. Oczywiście jesteśmy na siódmym miejscu, czterdzieści trzy bramki straciliśmy, Raków był najlepszy, gdzie stracił tylko dwadzieścia dwie bramki. A więc teraz przejdźmy dalej. Tak się prezentuje cała taktyka. trzy, cztery, dwa, jeden. Zaczynając od bramkarza, to jest bramkarz libero w obronie. Polecenie ostrzej ślizgiem mu dajemy. Przechodząc dalej do trzech środkowych obrońców, których ustawiamy na obrońcę grającej piłką w obronie. Wszyscy trzej tak samo są ustawieni. Polecenia więcej drybluj oraz ostrzej ślizgiem. Przechodząc dalej, na prawą stronę mamy bocznego wysuniętego obrońcę w ataku z poleceniami bardziej bezpośrednie podania, więcej ryzykuj, centruj częściej, trzymaj się linii, ostrzej ślizgiem. Na lewej stronie mamy tak samo ustawionego bocznego wysuniętego obrońcę na ataku. Przechodząc dalej, od lewej strony w środku defensywnej pomocy mamy ustawionego defensywnego pomocnika na wsparciu ze poleceniem ostrzej ślizgiem. Obok niego gra secundo volante na wsparciu, oczywiście też ze poleceniem ostrzej ślizgiem. Mamy dwóch ofensywnych pomocników, których mamy ustawionych na ataku, którzy mają polecenia takie: więcej ryzykuj, centruj częściej, więcej drybluj, szukaj gry, poszukiwanie wolnych stref, ostrzej ślizgiem. Drugi ma tak samo ustawione. Przechodząc do samego wysuniętego napastnika, który jest ustawiony na ataku i ma oczywiście w poleceniach ostrzej ślizgiem. Cała koncepcja tej taktyki polega na tym, że gramy bocznymi obrońcami wysuniętymi na ataku. Oni konstruują, oni konstruują nasze ataki, oni stwarzają nam sytuację. Spójrzcie jeszcze na przykład na, sytu-, na takie statystyki tego to piłkarza, lewego naszego obrońcy, który ma w sezonie szesnaście asyst. To jest świetny wynik, ale jak teraz na przykład przejdziemy jeszcze na drugiego naszego bocznego obrońcę, który też sprawdzimy sobie jego statystyki, on ma dziewięć asyst, czyli oni bardzo dużo zrobili na boisku. Też trzeba zwrócić na to uwagę, że ci piłkarze, jakbyśmy nie patrzyli, oni są bardzo kreatywnymi zawodnikami naszej, naszej konstrukcji taktycznej.
Przy czym w środku pola ustawiamy defensywnego pomocnika i sekundą volante na wsparciu, żeby oni jeszcze bardziej wspierali nasz blok defensywny, naszych trzech środkowych obrońców. Ale zostawmy już tą obronę, bo ona całkiem dobrze działała. Przejdźmy do ataku, jak to działało z ofensywnymi dwoma pomocnikami. Czemu akurat tak? Postanowiłem wybrać dwóch ofensywnych pomocników ze względu na to, że chcę bardzo dużo, żeby jak największa ilość piłkarzy wspierała naszego napastnika, wysuniętego napastnika, żeby on miał szansę do strzelania tych bramek. I to się udało. Jakby boczni obrońcy, bardzo dużo dośrodkowania piłek, bardzo dużo wejść. Przy czym ofensywni pomocnicy bardzo dużo też działali na korzyść naszą w ataku. Bardzo mocno się podłączali pod atak, bardzo dużo kreowali sytuacji bramkowych dla naszego wysuniętego napastnika. I tak to było całe założenie taktyczne. Przechodząc dalej, mamy styl taktyczny. Graliśmy mentalności wyważonej. Przy piłce graliśmy to w ten sposób, co macie na ekranie przedstawione. Mamy rozpiętość ataku, wąsko graliśmy. Przechodząc do rozegrania piłki, mieliśmy podanie na wolne pole. Teraz tak, gramy, gramy niskimi dośrodkowaniami. W pole karne wszystkie piłki wrzucamy, jakie możemy. Przechodząc do jeszcze rozgrywania akcji, rozgrywamy je skrzydłami i gramy na obieg od środka z lewej i prawej strony. Bezpośrednie podania są krótkie, tempo mamy wyższe. Przechodząc do fazy przejścia, w fazie przejścia wyglądało to w ten sposób. Po stracie piłki graliśmy kontrpressingiem, przy zdobyciu piłki próbowaliśmy kontrolować szybko przeciwników. Bramkarz przy piłce szybko wyprowadza piłkę. Przechodzimy dalej, gdzie rozpoczynamy nasze ataki od boków przy wybiciu krótkiej piłki. Bez piłki wyglądało to w ten sposób. Linię nacisku mieliśmy cofniętą, średni pressing. Znacznie wyżej grała linia defensywy. Przy czym mieliśmy aktywny pressing znacznie częściej oraz przeszkadzaliśmy bramkarzowi w krótkim rozegraniu piłki. Tutaj zaczęliśmy grać znacznie wyżej linią defensywy przy średnim pressingu ze przodu. Skutkowało to, powiem uczciwie, że troszkę to mogłem inaczej rozegrać taktycznie ten sezon, ale zagraliśmy tak i nie było źle. Straciliśmy trochę dużo bramek, ale można by tych bramek tracić dużo mniej. Więc tak ta taktyka się zaprezentowała. Przejdźmy jeszcze do centrum danych. Spójrzmy, jak to wyglądało. Mamy dwa gole strzelone na mecz, skuteczność naszych wślizgów wynosi siedemdziesiąt siedem procent, celność podań wynosi osiemdziesiąt siedem procent, celność strzałów wynosi czterdzieści trzy procent, strzały na mecz ponad dwanaście procent, stracone bramki na mecz to jest ponad jedna bramka na mecz stracona, więc ten wynik jest całkiem dobry. Można by to zawsze poprawić w ilości strzelonych bramek do trzech na mecz, to by było już w ogóle rewelacyjnie. A na dzisiaj Wam będę bardzo dziękował. Proszę o zostawianie subskrypcji, śledzenia mojego kanału, bo będą się pojawiały kolejne taktyki z Ligi Polskiej, bo przetestujemy w każdym klubie Ligi Polskiej, czyli będzie osiemnaście filmów, osiemnaście odcinków ze osiemnastoma taktykami. Przedstawię Wam, jak je podzieliłem i jak wybrałem we w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze, jak Wam się podobało, oraz zostawcie jakiś komentarz, zawsze mile widziane. Hej!